Yo, siemaneczko, maka, paka, ziomeczki, a to jest kolejny odcinek Prototypa 2, już drugi odcinek Prototypa 2. I ja już trochę pobiegałem po mieście, troszkę pozabijałem ludu, popleszyłem, ja to, żebym tak testowałem tego ragdolla i w ogóle. I patrzcie co. Wow! <laughs> Jep. Jep. Jak lepiej. Dobra, wezmę tak. Skaczemy na dół i odkryjemy również szybowanie. Ale dobra. Ciśniemy, nie będę tutaj owijał w bawełnę. <clears throat> No. <laughs> Się przyżegnał.
Father, I'm not gonna hurt you.
James? That is quite a story. But I don't know why you've come to me.
I came to you because you know things, Father. You hear things. I came to you because I need your help.
Yeah. I heard a lot of things. Most of it bad.
No i?
The infection. It just swept everyone away. I tried to help. I did everything. But then there was Blackwatch.
Oż.
What did they do?
Aż zasłabł.
Rounded up the healthy, put them in camps, gave them the disease, put them in cages with the monsters. Some old friends and I, we tried to get them out, but they caught us and you do not fuck with Blackwatch.
I'll be happy to prove you wrong.
No, czyli taka standardowa pogawędka ojca z synem.
If what Mercer says is true, I need to look into Gentek and Blackwatch. Who's in charge around here?
Fine. I don't know names, but I know there are two commanders at the hospital.
O, właśnie też szybowanie. Mogę wam pokazać.
They turned it into a command post. James, please, don't cause any trouble.
Father, if Blackwatch made the virus, then they killed Maya and Colette. What would you do? You tell me that.
Teraz do szpitala musimy iść. Go to hospital.
What the hell was that? Am I fucking seeing things now?
No. To było dziwne.
Nie no, bez jaj, co to jest?
This ain't funny. Why's everything flashing?
Ale dobra giera, dobra giera, to jest takie lubię. Takie gierki lubię. Dobra, biegnijmy do tego szpitala i chyba na górę musimy wleźć. Oh yeah, Prince of Persia. Dobra. Tyk. No i co? What I must do?
Oh man, what the fuck is happening to me now? Son of a bitch. That's the guy I'm looking for. I've got viral sonar.
No i co? Idziemy do niego, chyba jego musimy upolować, to? No i co? Chirurg? Widzę, że dobre narzędzie chirurgiczne. Widać od środka kolesia, dobra. Ale dobra, dobra, dobra. Dobra, właź tu. Coś oni mi zrobią? Nie, to super. No i zjadłem kolesia. <clears throat> Super.
What's on your mind, Riley?
It's Dr. Koenig. All that sympathy he showed Heller, it was unprofessional and a little sickening.
I to chyba są jego wspomnienia, tak?
Be that as it may, this is not a topic we discuss in front of the men.
Shit. Williams! The fuck are you doing in the command center? Get back to your post!
Nie co, teraz pewnie będziemy musieli uciekać.
Koenig, that's that old ass Gentek guy that was doing tests on me back in the lab.
Wiedziałem.
I'll deal with him later. First, I gotta lose these assholes.
Dobra, uciekamy. No, chyba uciekliśmy, super.
Find those commanders?
Found one. Other guy got away.
I don't know where he'd be.
Don't worry. I got something that'll track him down.
Ale on ma zakola? Wow. Dobra, gdzie teraz? Go to hospital parking lot.
Just lost contact with Viper 2.
Dobra.
Keep your eyes peeled. Some psycho running around.
Do szpitala. No i kogo muszę upolować?
This might work better if I could see a little further.
No właśnie, nie widać było i trzeba teraz chyba wyżej wejść. Tak więc robimy to, co nam każą. Grzecznie pójdziemy sobie tam. Dobra. Tyk, pięknie. Na razie takie proste cele misji. No ale co dalej zobaczymy, co tam będzie. Jaki cel misji?
No idea why this works, but shit, it works.
No i co ja muszę teraz zrobić? Go to bridge, dobra. Kurde, takie pójdź tam, pójdź tu, no to nie jest za bardzo fajne na razie. Mam nadzieję, że potem będzie jakaś fajna jadka. Dobra. Ale moc mi się podoba, naprawdę jest super. Dobra. O, doleciałem jakoś tam. A nie! O, dobra. Dobra, teraz on doleciał. Jest. Kogo mam zjeść? Tam jesteś, cukiereczku. Dobra. Jeszcze raz sprawdzę, upewnię się, czy to ten. Dobra. Smacznego. No, smakowity kąsek, dobra. Wspomnienie.
Koenig's in for a rude awakening if he thinks Colonel Rooks is just another bureaucrat.
Hell, LT, I know better than that myself. My old squad leader got drunk one night, picked a fight with the colonel.
<clears throat>
He's still in the hospital, last I heard, eating through his...
Maybe he was running his mouth like you are. Show some fucking respect.
No i pewnie będziemy musieli uciekać. Czy jednak nie?
Colonel Rooks. That's that fucker tried to have me killed back in the lab. Well, let's see if I can find him.
Zniknęli.
Guess not. Still got no clue how this thing works. Oh, shit.
O.
Locksmith, this is Catapult 2-4. Engaging hostile on bridge.
Slow-mo. No, spoko. Dobra. Dobra, tu muszę uciec. To chyba gdzieś pod ten most mógł. O, dokładnie. Chyba ich zgubiłem. Dobra, zgubiłem. Mission complete. The strong survive. Dobra, jest super. What now? Może pokażę wam, jak to działa. O, fucking way, dobra. Łapcie go. O, ja spadam. Może przy okazji coś przekąszę. O, dobra. Wow, no to sobie zrobiłem. Dobra, chyba mogę się zmienić, to się wtopię w tłum. Ale ona brzydka. Dobra. Biorę jednak mojego dobrego, starego, starego, dobrego Hellera. I ciśniemy, może jeszcze zrobimy jeszcze jedną misyjkę. No i co? No i jedziemy, nie będziemy tu owieć w bawełnę. Dobra. Ale super jest to zamienianie się, to jest naprawdę... Jeszcze, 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 szybuj mój ty samolocie. Szybowcu. Helikopterze. Znowu na górę trzeba wleźć, super. Tak się składa, że akurat leży mi chodzenie po tych budynkach, to jest naprawdę super. Jep. Dobra, co teraz? Co trzeba zrobić? Co trzeba zrobić?
Father, I need to find a Colonel Rooks. He's the one trying to kill me in that lab.
James, Colonel Rooks is the head Blackwatch commander in NYZ.
Ło!
This is much bigger than us.
Na górę, na górę.
Listen to this Blackwatch message I just intercepted.
Cottonmouth 4-1, this is Cottonmouth. You'll be heading to test site Washington. Prepare for controlled release. Over.
You hear that, James? Those specimens, they are the monsters, and the test sites are city parks.
Yes, I hear that.
This is what Blackwatch does in the Yellow Zone. You cannot stop them.
Father, I am gonna stop them, and I'm gonna find Rooks. With or without your help.
Dobra. Go to test site, tak? Czy coś takiego.
Dobra, a więc...
Give me a sit rep, over.
Niczym Spider-Man, niczym Prince of Persia.
Loading specimens now, over.
Jebut! I like it.
Red Crown, this is Release Team Alpha 1-1 Actual. Teams Alpha, Beta, and Gamma moving into position.
No coś tu się grubszego kroi.
How copy?
Alpha 1-1, interrogative. Are the suppression teams in position?
All checks completed, Cottonmouth. We are ready for the release teams to commence.
Prepare for silent operation.
Ale oni fajne mają te kombinezony po prostu. Epicko wyglądają te kombinezony.
Release teams in place.
Copy that. Operation Flytrap is approved.
Roger that, Red Crown.
Chyba coś będą wypuszczać tutaj. O! Spokojnie, jam jest Scapskyy, powstrzymam to. Póki kogoś to zabije. Dobra, odwołuję to. Wow.
The fuck? Commander, there's a civvy fighting a specimen!
Nice. Bigo, bigo! W pysk! No, tutaj trochę nie wyszło, jakbym chciał. Klepiesz, klepiesz, klepiesz!
Oh my God, it's down! The specimen is down!
Ohoho! I pożarłem go chyba. Klaws ak...
Now we're talking.
Coś tam.
Release all the specimens! We gotta keep the subject busy until the capture team gets here!
Ta gra zaczyna mi się coraz bardziej podobać.
Let's give these babies a test run.
Wow! Nice, dawaj, dawaj. No przeskocz, przeskocz, ładnie. Pięknie, pięknie. O, ho, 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 łeb mu uciął, pięknie. Kto następny? Who's next? O!
Hell fucking yeah.
O, ze ścianą się zderzył.
Holy God in heaven! He's got fucking claws!
Hold fast! It's just one hostile! Cottonmouth, engage! Engage!
Cicho, złapię go. O, super.
We need some fucking body armor! He's ripping us to shreds!
Dobre. Nie ma to jak rozczłonkowanie.
Bazuka, wow. Nie, to jest po prostu proste. <laughs> O. Życie nie może być chyba prostsze, gdy ma się super kolce jak u Wolverina. No, po prostu.
Roger that, Cottonmouth. Moving to engage. Over.
Czego chcieć więcej?
No chance of cutting through this armor.
No to jest jakiś czołg czy coś. No, chyba bym musiał coś zjeść. Chodź tu. Wow. O, fajnie, super. Podjadłem sobie, teraz możemy walczyć. Rocket Launcher. Coś nie wiem, mam pomysł chyba. Rzucę czymś w to po prostu. Tylko czym? Chodź, koleś. O, super. Kurde. Dobra, jedz. Jest super, zjadłem go sobie. O, już wiem, czym rzucę. No łap to! Szkoda, że się nie da. Dobra. Spróbuję tymi. Tylko skąd ja mam tu rocket launchera wziąć? Ziomeczki. Dobra. Jeszcze kimś w niego rzucę i... Ej no, chociaż traf. Pięknie. No i uciec teraz. To nie powinno być raczej trudne. I nie jest.
That ass whooping will restore the father's faith.
Dobra, jeszcze raz do kościoła i tam chyba się pożegnamy w kościele. No, patrzę, że jeszcze pościg tu nie chce odpuszczać za bardzo.
Tak, świetnie. Ło! Mogłem zginąć przez ten upadek. A teraz w kogo mogę się zamienić? W kogoś normalnego bym chciał. O, jest super. Tak, żeby nie było, że zaraz killer i w ogóle. Dobra.
Father!
Kościół.
James, did you go to the park?
Yeah.
And did you stop them?
Yeah! <laughs>
Oh, I stopped the hell out of them.
No i coś czuję, że to będzie świetna seria. Na pewno.
Father, you okay?
Follow me. We have a lot to do.
No. Follow me.
There are 10,000 Blackwatch troops in NYZ, and who knows what Gentek is doing at those laboratories.
Gdzie mnie prowadzisz? Koleś. O, komputer nowoczesny. Widziałem monitor już bez kineskopu, ta?
We need to put them down.
Czy bez tej dupy, no. Powiem tak, bo nie wiem czy one... Bo to telewizory miały kineskop.
So you trust him?
Kineskopowe.
I don't know about that, but I can tell you this, James. If Alex Mercer wants to kill every last one of those Blackwatch and Gentek putos, then I am with him.
No.
What about God? He okay with this?
You let me handle him.
Jest, mission complete, jest super. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. What the f... Jeżeli film się spodobał, to oczywiście skapnijcie suba, walnijcie lajka. Ja was pozdrawiam. W ogóle dzięki, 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 dzięki. Dzięki za wszystko. Za wasze wszystkie te lajki, wszystkie suby.
All right, Father.
Oczywiście polecacie mnie
Where do I find Brooks?
His location will be top secret.
znajomym, naprawdę.
But back in the day, we used to break into BlackNet terminals and steal that kind of information.
To wiele dla mnie znaczy, a więc jeszcze raz dzięki i na razie w kolejnym odcinku Prototypa czy czegokolwiek.
The terminals are those satellite trucks you may have seen around.
Didn't know you were such a rebel.
Trzymajcie się, na razie.
What exactly